Pomorska Gala Żeglarska, która w tym roku gości w Teatrze Szekspirowskim w Gdańsku, jest organizowana już po raz 11. Jest to doroczne święto pomorskich żeglarzy, swego rodzaju podsumowanie ich dokonań i osiągnięć, ich rejsów, jakie się odbywały w danym roku. Takie zakończenie sezonu, jednocześnie uhonorowanie tych najlepszych, miłe spotkanie towarzyskie i również przygotowanie do kolejnego sezonu.
Drodzy Państwo, miło mi ogłosić, że Nagrodę Pomorskiego Związku Żeglarskiego Kryształowy Żagiel 2019 w kategorii Pomorski Żeglarski Trener Roku 2019 otrzymuje Paweł Solecki, UKS Navigo Sopot.
Nagrodę Pomorskiego Związku Żeglarskiego w kategorii Pomorska Żeglarka Roku 2019 otrzymuje Zuzanna Rybicka, Chojnicki Klub Żeglarski.
Zostałam pomorską żeglarką roku 2019. To ogromne wyróżnienie za żeglarstwo lodowe, które uprawiam już od wielu lat. Zeszły sezon był dla mnie świetny, ponieważ zdobyłam Mistrzostwo Świata w kategorii kobiet w juniorach, Mistrzostwa Europy oraz Mistrzostwa Europy w seniorach, także naprawdę owocny i świetny sezon. W tym roku niestety nie będę już startowała, plany trochę muszę pozmieniać, rodzina się powiększy i oczekuję tutaj młodego żeglarza lodowego.
Nagrodę Pomorskiego Związku Żeglarskiego Kryształowy Żagiel 2019, nagrodę imienia Zygfryda Zygi Perlickiego w kategorii Pomorski Żeglarz Roku 2019 otrzymuje Piotr Adamowicz.
Nagroda Pomorskiego Żeglarza Roku 2019 na pewno jest dla mnie wyróżnieniem. Moje credo żeglarskie to nie jest tylko zwyciężanie w regatach. Jest to, jak powiedziałem, wymyśleć, zaprojektować, własnoręcznie zbudować i wygrać. I wtedy dopiero jestem spełniony żeglarsko. Dziesiątki, setki, tysiące godzin poświęcam w martwym sezonie zimowym na doskonalenie jachtu, na dbanie o jego sprawność.
W ubiegłym roku marszałek zaprosił wszystkich do Teatru Muzycznego w Gdyni. W tym roku gości nas w Teatrze Szekspirowskim, fantastycznym miejscu, który się kojarzy też z takimi utworami Szekspira związanymi z emocjami. Pomorskie żeglarstwo wyróżnia się na tle kraju, dlatego dzisiejsza gala to, mówię nieskromnie, jest takim podsumowaniem, takim no też pokazaniem, jak stoi te nasze żeglarstwo pomorskie, wyróżnieniem tych ludzi, którzy włożyli największy wysiłek do tego, żebyśmy właśnie byli tym wyróżniającym się regionem na terenie kraju.
W Pomorskiej Gali Żeglarskiej uczestniczą zarówno żeglarze, zarówno sportowcy na co dzień startujący w klasach młodzieżowych czy w klasach już olimpijskich, ale również gościmy szefów klubów, komandorów, żeglarzy seniorów, nauczycieli, trenerów, jak i osoby, które na co dzień pełnią ważne funkcje samorządowe, społeczne czy w urzędach morskich, które powodują to, że to żeglarstwo, mając sprzyjający klimat w tych instytucjach, może się z takim dynamizmem rozwijać.